Hejo, jesteśmy w Berlinie, spełniam dzisiaj swoje marzenie. Jestem w Lushu. Całe życie chciałam być w tym sklepie, zawsze oglądałam instagramerki, influencerki, jak sobie tutaj robią prezenty. I stwierdziłam, że jak będę w Berlinie, to koniecznie muszę tu wejść. No i jesteśmy. Bartek nawet mówi, że tu są dwa piętra. Trochę się obawiam o nasz budżet, ale wchodzimy. Możecie usiąść sobie na schodach z boczku, no.
Czekaj, bo
Sławetny kalendarz adwentowy. Zaraz się zastanowię, czy go wziąć, czy jednak brać pojedyncze sztuki. A tutaj można sobie spróbować coś chyba rozpuścić, widzisz? Ładnie pachnie to wszystko, nie?
Załatw.
No.
Moonbat, Bubble Bomber, Candy Cane, Snowfail.
I on ma 30 coś produktów, a kalendarz ma 24, a jest 200 różnicy.
No.
200 różnicy jest, ten jest 200 droższy jakby na nasze, nie?
No. Zaraz dojdziemy.
Zobacz, jakie misie słodkie. Same prezentowe te zestawy. Ale świąteczne masz wszystkie i zwykłe jeszcze jakieś tam, nie?
Wife.
<laughs> Jesteśmy już w domku. Tu przede mną moje marzenie. Zawsze mówiłam, że pojadę do Lusha dopiero wtedy, gdy będę mogła zrobić konkretne zakupy, bo jechać gdzieś i kupić dwie kule do kąpieli to się mija z celem. Więc mogłam sobie pozwolić, spełniłam swoje marzenie. Pewnie już kolejnymi razami będę kupować pojedyncze sztuki, ale chciałam raz konkretnie i mam. Dokupiłam jeszcze osobno świeczkę. Małą na spróbowanie, były też takie duże, ale no, były drogie. Ta mała kosztowała, nie wiem, 10-15 euro, jakoś tak. Ale pachnie jak taka guma balonowa, hubba bubba, taka, nie wiem, czy pamiętacie, za dzieciaka były takie różowe hubby bubby, to ona tak pachnie. No to ona została dokupiona, a tutaj wahałam się między kalendarzem adwentowym, ale widziałam już te kalendarze adwentowe na wszystkich no, vlogach tam influencerek, a ten karton niespodzianek wow ma tych kul chyba o 10 więcej, ale jak się przeliczy na pieniądze, to wychodzi różnica cenowa około 200 zł na nasze, więc naprawdę dużo bardziej się opłaca. Więc taki karton zakupiony. Są tu też te wszystkie kule, które są w kalendarzu adwentowym i dodatkowo jeszcze inne. Tu mamy instrukcję obsługi i opis wszystkich kul, całej zawartości, jaką tu mamy. Nie będę Wam omawiać każdej kuli, bo to trochę bez sensu, ale powyciągamy i zobaczymy, co my tu mamy. Złoty aniołek. W ogóle wszystko jest kapitalnie tutaj zabezpieczone. Bałam się bardzo, że mi się to w aucie może rozjechać, potłuc, pobić. Mam nadzieję, że wszystko jest w całości, ale jak widzicie, wszystko jest w takich piankach. Także zaraz tu będę miała pełno tych pianek. Mikołajek, ale pięknie pachnie. Taka wielka kula. Niektóre wiem, że można łamać, dawkować sobie po troszeczku tych kul, a niektóre się po prostu rozpuszcza w całości. To jest z takim księżycem. Dobra, co my tu mamy jeszcze? Ojejku, złota, ale mam palce aż złote. Taka gruszka. Ona też świetnie pachnie. I paluchy widzicie? Od razu się robią złote.
Kolejna kula gwieździsta, piękna. Dużo pianek, pianki powysypujemy na razie. Tylko mam nadzieję, że tu się nic nie ukruszyło mi. Bo tu są nawet, widzę, dwie w jednym spakowane. Świąteczna laseczka i nie wiem, czy to jest kula, czy mydełko. Potem będę wszystko w opisach sprawdzać, a Wam tylko tak pokazuję. O, tu coś widzę. Ojej, niektóre są rzeczywiście po dwie pakowane i trzeba bardzo uważać. O, choineczka. Potem będę musiała jakoś zapakować w ogóle. Ua. Ja się boję sama, że tu coś ukruszę. Nie chciałabym bardzo. To jest chyba jakieś mydełko. A wszystkie kolory tęczy. No, czuję, że tu jest taka gliceryna. Także to będzie na pewno mydło. Fajne, kolorowe. A pachnie tak cytrusowo bardzo. O, widzicie? Tu są takie pięterka. I z pierwszego piętra już prawie wszystko. A, wyciągnęliśmy. Kurczę, tu mam dwie rzeczy, a nie umiem się dostać. O, mam. Piękna różowa. Pachnie trochę, nie wiem, malinką. I świąteczna bomba. Bardzo ładna, bardzo duża. O, z drugiej strony niebieska. Mam już całe ręce <laughs> różowo-złote. I tu jeszcze coś mamy. Muszę się dokopać. O, taki rożek. Delikatnie bardzo pachnie. I chyba z tego piętra to wszystko. Tak mi się wydaje. Tu jeszcze poszperam. Ale chyba wszystko. Wszystko, dobra. Odłożymy na bok. Teraz mamy kolejne piętro. Będę wyrzucać.
O, mamy świąteczną kulę z choineczką. Tutaj coś mamy fioletowe. Ojej, jaki słodziak. Taki misiu fioletowy. Delikatnie bardzo pachnie, ale jest słodki. Niektórych tych kul też szkoda używać. Są tak śliczne. Ojejku, jak to mam wyciągnąć? Tu już nic nie ma, tu nie ma, tu mam kulę. I chyba nic więcej. Jest kula. Taka śnieżna, można powiedzieć typowo zimowa, nie? Delikatny niebieski tylko. Cała biała. I jeszcze jedna taka typowo zimowa, śnieżna. A pachnie tak taką morską bryzą. Taki świeży zapach. O, ojej, ja już tu widzę, to są te słodziaki, co mi się tak podobały w sklepie. One luzem stały też. Takie misioki piękne. Śpiące misie. Cudowne. On chyba jest z lawendą, tak mi się wydaje. Tutaj coś widzę. Coś się do mnie uśmiecha. No kogo wam to przypomina? Co? Pisać w komentarzach. Uwielbiam. Tu jeszcze tutaj zostały. Ojeju. Wyciągniemy najpierw tą. Taka pomarańczowa. Nic tu nie wiem, coś tu miało być odbite, ale chyba nie do końca wyszło. I tu mamy, tam był misiu, a teraz jest taki krokodylek fajny.
Tu już nic nie ma. Dobrze, że to jest tak fajnie zabezpieczone. Trochę wyciągam, żeby potem to znowuż poprzykrywać fajnie. O, i tu mamy jeszcze ostatnią z tego piętra. I jest to taki uroczy bałwanek. I zostało nam ostatnie piętro. I tu są już kosmetyki, które będę musiała rozszyfrować. O, body, to jest do ciała. Balsam chyba do ciała. Z tej serii właśnie mam tą świeczkę, także będzie pachnieć gumą balonową. Z tej serii jest żel pod prysznic. No, guma balonowa. Co my tu jeszcze mamy? O, coś malutkiego. Co to jest? Karmel. To jest chyba peeling do ust. Co my tu mamy jeszcze? Uhuhu. Nie wiem. Też coś do ciała pewnie. Botanik Santa. No ja jak już mówiłam we wcześniejszych filmach, po niemiecku nie bardzo, także Bartek będzie mi się tu musiał wykazać i rozszyfrować mi. Tu widzę jakieś mydełko. Ojejku, jaka cudowna guma balonowa. Nie no, zachwycam się tym zapachem. Po prostu zapach dzieciństwa. Cudo. Mamy tu coś jeszcze? O! Jest i misiu kolejny. Kolejny misiaczek. Trochę tak w strukturze przypomina nasze stare, szare mydło. Taki jest. Ciekawy. Tu nie ma, tu nie. O, tu coś mam jeszcze. Co ja tu mam? Widzę coś. Puder jakiś, puder, ale do czego ten puder? Może do kąpieli?
Dobra. Tu mamy kolejną kosteczkę. To będzie pewnie mydełko. Też widzę, jakby mydła są takie bardziej glicerynowe w dotyku. To czuć, że to jest inne niż te kule. A już mi pod paznokcie powchodziło też od wyciągania. Jeszcze tu coś widzę. Prezencik z kokardką. Super. Jezu, miejsca mi tu zaczyna brakować. Dobra. To już chyba wszystko. Tu też. Tu. Tak zanurzam rękę i staram się wygrzebywać. Ale mamy tu coś jeszcze. Hot Daddy, Teddy, Toddy, nie wiem. <laughs> Żel. A on jest takim, no, nie wiem, czy to będzie widać. Widać. Z takim brokatem, to taki pewnie sylwestrowy. I znowu coś z gumy balonowej. Jejku, tu całe obeszło. Chyba do ust. Ojejku. Pachnie taki balsam do ust. Aha. Cudo. Ja to będę bardziej wąchać chyba niż się smarować. I ostatnie dwa produkty. Znowu pod prysznic żel. Zielony tym razem. Jabłuszko, kiwi. Coś takiego. O, tu się nawet otworzyło nam. Kokosowe. Kokosowy chyba peeling do ust. Tak coś mi się wydaje. I to chyba wszystko. Jeszcze tu poprzerzucam. Tak, wszystko. Teraz muszę to pięterkami ułożyć z powrotem, żeby mi się to nie rozwaliło, bo szkoda by było. Także tyle produktów mamy. O, mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja jestem bardzo zadowolona. Wjedzie dzisiaj pierwsza kąpiel z pierwszą bombą. A ja się z Wami żegnam i do zobaczenia. Pa!